Jesteśmy spóźnieni bardzo. Przez kogo się spóźniliśmy?
Wszystko. No jak zawsze przeze mnie.
No właśnie.
Proszę bardzo.
Dostaliśmy ankietę do uzupełnienia. Zaraz siadamy do wypełniania dokumentów. A tu mój bagaż i cała recepcja. Cześć.
No mam łóżeczko dla mnie przygotowane.
To dla Grzegorza.
Nie, żartuję, nie, mo nie mogę zostać.
Grzegorz nie zostaje, ale zobaczcie, martwiłam się tym, że nie mam ze sobą takiej poduszki samolotowej, bo wszyscy mi wczoraj pisali, żebym tą poduszkę wzięła, a poduszka w szpitalu jest.
O, nie muszę lecieć do sklepu.
Tutaj mamy takie miłe przywitanie, mam szlafroczek, też się martwiłam o to. Mam piżamkę specjalną, którą zaraz zakładam. Mam tutaj, <laughs> mam tutaj swoją toaletę, szafę, stoliczek.
To tylko ja miałem luzik. <laughs>
Już dostałam, e, tutaj dostałam leki, które mają mnie <laughs> wyciszyć. Ale jestem wyciszona, nie?
Muszę się zapytać, co to jest.
Tak, jesteśmy po rozmowie z panem doktorem.
Na ogół cię wycieszę.
Idę się szykować, słuchajcie.
Goodbye, my lover. Goodbye, my friend. You have been the one. You have been the one for me. Goodbye.
Po prostu mam, dostałam taką suknię piękną i idę w tej sukni na zdjęcia noska przed i po. Wiążę włosy i lecimy. Trzymajcie kciuki.
Ktoś mi wczoraj pisał, żeby zabrać ze sobą słomki. Zobaczcie, te słomki czekały na mnie. Razem z wodą, więc to wszystko się sprawdza. A ja do tej wody włączyłam sobie mój ulubiony film Holiday. Dzwonił do mnie Grzesiek i pytał, co mam mi kupić, może mi przekazać rzeczy. I słuchajcie, wszystko mi się chciało truskawkowego. Nie wiem, o co chodzi, ale tak mi się chce truskawkowego. Dostałam teraz na podwieczorek jogurt truskawkowy. No złoto po prostu.